Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj taki miksik. Mam dzisiaj mega krzyżówkę ponownie sobie zabrałem, dawno nie drapałem. Z numerem 11. Na razie jedno słowo klif. Tutaj nie ma nic. Krzyżówkę XL. Nic. Linie szczęśliwe za 3 zł. Nic. No i dwie drapeczki super 13 i tą super siódemkę. Zobaczymy, co to się to wkład 32 zł. I to by było na tyle. O, wczoraj właśnie byłem w korekturze. Miałem w Keno 4 zł wygrane, bo codziennie wysyłam za 8 zł na dwa losowania z mnożnikiem. Tak sobie założyłem. No i miałem wygrane 4 zł i po południu przechodziłem i wysłałem sobie za to 4 i nic. No ale trafiłem na Natalię z kanału Natalia tam, nie wiem, no, drapie. No i Natalia brała zdrapki na swój odcinek tam. Były dwie ostatnie. I wzięła jedną i jedna została i mówię, a to sobie wezmę za dwie dyszki. I ja zapomniałem, jak się tam nazywa, liczbowa jakaś. Nie drapie, ale mówię, jak jedna została, to zabiorę i miałem 60 zł w niej. No, więc dzisiaj za 32 zł wziąłem sobie, jeszcze na jutro mi zostało, na następne, a ta moja stówka cały czas jeszcze leży, nieruszona, więc <laughs> jest dobrze. Bo chyba, że coś tutaj dzisiaj wpadnie, zobaczymy. No to co? Koniec ględzenia. Lecimy z trzynastką. I szukamy trzynastki. No mamy 32. I tak dalej, i tak dalej. Same wysokie, 17 i dziękujemy za uwagę. Czyli przegrana. Przegrana. Gdzie to jest? Tu kurczę, Z, H, Z. Trzynastki nie ma. No to może siódemka. Szukamy siódemek. Mamy 9, 4, 2, 5, 8, 3 i 6. Czyli siódemki też nie ma. No to szczęśliwe liniszki.
I lecimy. Co lecimy? Tu. Księżyc. Księżyc. Koniec. Klucz. Klucz. Nie ma. Kwiatek. Kwiatka też nie ma. No to pomarańcz. Nie ma. Trzapieżak. Nie ma. Bedronka. Dzwoneczek. Podkowa. Był księżyc? Był tu jeszcze księżyc. Mhm. Karo. Karo. I to by było na tyle. Arbuz. Dziękujemy za uwagę. SA. Przegrane. Następne. To lecimy tą krzyżóweczkę za piątaka. Literka D. W bonusie jest D. Tutaj D. Nie mogłem wyjść, ta powódź, masakra, kurczę, wczoraj oglądałem, jak tam ci ludzie w tej nocy, te worki w Nysie. Się w głowie nie mieści, kurczę. Ajajaj, jak co to się dzieje? To pomoc też taka od rządu, że niech ich. Że niech ich. 8 tysięcy na remont mieszkania. Jak to usłyszałem, to myślałem, że walnę. A. Jakby to byli ci ze tam zagranicy, to by mieli za darmo wszystko. A tu pożyczki na jakieś 2%. Kurczę, ludzie, no to już nie mam słów. Ale nie będę się wypowiadał. A ci rolnicy, kurczę, te wszystkie kukurydza, buraki, wszystko zatopione. Ja pierniczę, to będzie masakra normalnie.
Z. <clears throat> Gdzie tu jest Z? Tu Z. To jest na tyle. A tutaj jest Z w ogóle? Nie ma. U. Co tu? Nic nie chce wpaść w tej krzyżówce. H. A czy tutaj mamy H? Tu jeszcze U było. Tutaj H nie widzę. Tu jeszcze Y było. Tak to opuszczam, widzicie. Literka P. Gdzie tu jest jakieś P? To mamy. Ale to nam nic tu nie wnosi. I ostatnia I, ale tak to już nic chyba nie da. Tu pocis, no ale to jest pierwsze chyba, albo pierwsze H jeszcze było, no to drugie. Cis, echo. I na tym zakończymy imprezę. To jeszcze U było, no ale i teraz ostatnia I. W nie było. Nie będzie nic. Pusto. Pusto. 5 zł nie dali. Mamy O, A, także następna do kitu. Cała nadzieja w mega krzyżówce. No to co? Zobaczymy. Może tu coś się wydarzy. J. Z, ale Z to tam nie da. S by mogło być. A jest E. A tu jest Z jeszcze. Mamy słowo drugie. Dzik E.
Taka szansa jakaś jest. Chociażby na zwrocik, nie? Zawsze zwrot to jest zwrot, nie ma strat. A tak T, T, T. Gdzie tu jeszcze jest jakieś? Jest tu, ale nic tu nie wnosi. Będzie ciężko. U. <clears throat> Zawsze coś tu. Tu jeszcze było. Brakuje. No N to już nie będzie. S też nie. Może C. No nie, P będzie. Hu, hu, hu. I mamy dwa słówka. Niestety. No nic. Szukamy na następnej. S. Tam by się przydało to S. Co tu się dzieje? S. Gdzie mamy S? Co tu się dzieje? No. Musiał podnieść chyba trochę, bo łapie zoma. A to niepotrzebne. M. Gdzie tu jest M? Tu. Jedno M tylko było. No nie napawa to optymizmem, ale walczymy do końca. E. I co? E. Na razie nic. Na razie kiepsko. N. N, N. Gdzie tu jest N? Tu. Mamy pierwsze słowo Noe. I to na tyle. Tutaj nic więcej nie ma. Literka F. Ulubiona.
Pierwszej nie widzę, albo ślepy oczywiście. Tu jest pierwsze słowo syfon. I tak myślałem, że będzie A, bo by tu, ale A nic nie da, bo będzie wciąż coś brakować. No. Scena drugie, ale na tym Noe i scena i to jest koniec. Tutaj się utworzy drugie gaz i na tym będzie zakończona impreza też. Tak, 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 tak. Czyli też dwa, wszędzie po dwa. O, mam nadzieję, że tutaj coś może zaskoczy. Nadzieja jest. Ale, ale i y. Y, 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 rytm, rytm dnia. Nic na razie tu się nie tworzy. Literka E. Co my tutaj? Nie ma więcej. E, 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 E. O, było, było. E. I Abel. Ale to jest pierwsze. F. F S. Faul. To są dwa. I koniec. Tutaj F jest, czy nie ma? Nie ma. Potrzebne to nie ma. Literka D. Tylko jedno.
Tu nie ma wcale. No i na to wygląda, że będzie przegrana. R, R, R. No. Będzie przerżnięta. Czyli co? Będziemy mieć dzisiaj zerówkę. No, będziemy mieć zerówkę dzisiaj na drapaniu. Sprawdźmy jeszcze kontrolne, czy tam coś nie pominąłem. No nie, Q, E. No dobrze. No, czyli mamy dzisiaj zeróweczkę. Wszystkie przegrane. No dobrze, co zrobić? Wczoraj się wygrało, dzisiaj się przegrało. 32 zł do tyłu. Keno za 8. Wysłane też nic, czyli 40 do tyłu. <clears throat> To wczorajsze to wygrane, dzisiejsze przegrane. Czyli zostało mi jeszcze na jutro i ta stówka moja jeszcze. No dobra, także wszystkie przegrane. Nic tu się nie wydarzyło dzisiaj ciekawego. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Widzimy się jutro. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.